Hej kochani, dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, mam dla Was tutorial delikatnego letniego makijażu z użyciem moich ulubionych produktów. Make-up będzie subtelny, rozświetlający i wykonacie go w dosłownie dziesięć minut. Rozpoczynamy oczywiście od pielęgnacji, żeby przygotować skórę i dzisiaj będę używać produktów marki Laneige z ich nawilżającej linii Waterbank. Pierwszym krokiem jest toner, który delikatnie nawilża i sprawia, że kolejne produkty będą po prostu łatwiej się wchłaniać. Wklepuję go w całą moją twarz i tak jak widzicie, już widać pierwszy krok, który sprawia, że ta cera jest delikatnie rozświetlona. Następnie pora na mocno nawilżające i odświeżające serum. Lubię je przede wszystkim za to, że bardzo szybko się wchłania, więc również nakładam je na całą swoją cerę, delikatnie wklepuję i jak już wszystko się wchłonie, przechodzimy oczywiście do kremu nawilżającego. To jest krem, który ma bardzo lekką, ale odżywczą konsystencję. Również nawilża, odświeża i przede wszystkim skóra po nim jest niesamowicie miękka. I ogromny plus, nie jest lepka. Dociera również do głębszych warstw skóry i na samym końcu nakładam jeszcze żelowy krem pod oczy, który zmniejsza obrzęk i przywraca blask. I te cztery produkty sprawiają, że jak widzicie, skóra wygląda zdrowo, jest rozświetlona, dobrze nawilżona i przygotowana pod make-up, a ja uważam, że właśnie w takich lekkich makijażach dobra pielęgnacja jest zdecydowanie konieczna. W linii Waterbank znajdziecie produkty zarówno do cery suchej, jak i tłustej i w takim razie możemy przechodzić już bezpośrednio do makijażu. To jest podkład, który już wielokrotnie Wam pokazywałam na moich Insta Stories, mój ulubieniec Tarte. Jak widzicie, jest troszkę ciemniejszy, ale to dlatego, że cała moja skóra na ciele jest opalona, a twarzy nie opalam, więc po prostu nakładam ciemniejszy podkład, żeby wszystko ładnie wyrównać. Do jego aplikacji zawsze używam Beauty Blendera, bo mam wrażenie, że wtedy bardzo ładnie się blenduje z moją skórą. I oczywiście dla wszystkich fanek konturowania na mokro, jak to w większości moich letnich makijażów, nie może tego zabraknąć. Używam dwóch sticków od Milk Makeup. Pierwszy to jest stick brązujący, którym konturuję kości policzkowe, nos, czoło i nakładam go odrobinę na brodę, a później sięgam po stick, który jest różem w sztyfcie i dokładam na szczyty kości policzkowych i odrobinę na nos oraz wszystko blenduję Beauty Blenderem. To daje taki fajny efekt opalonej skóry, ta skóra wygląda bardzo świeżo i mimo tego, że potem będziemy jeszcze robić suche konturowanie, zobaczycie, że wszystko bardzo ładnie się zblenduje. Jeśli chodzi o korektor, to jest też produkt, który jest moim zdecydowanym ulubieńcem. Nakładam go pod oczy, na nos, brodę oraz czoło i wszystko delikatnie rozświetlam. Pamiętajcie o tym, że jeśli chodzi o korektor, żeby nie przesadzać z ilością nałożonego produktu, dlatego że zależy nam na tym, żeby ten makijaż wciąż wyglądał lekko. Do utrwalenia makijażu przeważnie używam pudru transparentnego. Nakładam go na gąbeczkę, a potem delikatnie wtłaczam w skórę. Dzięki temu potem będzie nam łatwiej nałożyć produkty suche I właśnie bezpośrednio po tym pudrze lecimy jeszcze do konturowania na sucho. Używam paletki, którą jak widzicie już bardzo, bardzo zniszczyłam. Łączę w niej trzy odcienie ze sobą i właśnie takim miksem konturujemy całą twarz. Lubię czasami łączyć ze sobą właśnie bronzer, róż i odrobinę rozświetlacza, bo mam wrażenie, że tego typu miks wygląda bardzo delikatnie na skórze, daje taki efekt naturalnej opalenizny. Jak już jestem zadowolona z tego, jak moja skóra wygląda, no to oczywiście przechodzimy do brwi. Do brwi używam tylko i wyłącznie dwóch produktów. Zaczynam zawsze od kredki. Jest to kredka z Anastazji. Przeczesuję swoje włoski do góry, a następnie uzupełniam kredką kształt, delikatnie go wyrysowując i wyciągając na boki. Dzięki temu brew wygląda, jakby była taka mm, bardzo rozproszona, wygląda naturalnie. Wszystko jeszcze w międzyczasie przeczesuję. Jak już jestem zadowolona z tego, jak właśnie brwi wyglądają, no to zabieramy się za to, żeby je utrwalić. Do utrwalenia brwi używam produktu od Benefitu. To jest taka maskara do brwi, którą przeczesuję brwi do góry i ona trochę wygląda i daje efekt takiej laminacji brwi, natomiast powiem Wam, że wolę ją zdecydowanie bardziej niż właśnie zabieg laminacji brwi, bo czuję, że używając tego typu produktów mam kontrolę, jak te włoski są właśnie wyciągnięte do góry. Do oczu użyję brązowej kredki marki Sephora. Jest to kredka, którą nakładam na dolną powiekę, a później delikatnie rozproszę ją pędzelkiem, dzięki czemu ten efekt będzie naturalny. I sięgamy po maskarę. Jest to maskara, którą będę testowała z Wami po raz pierwszy. Jeszcze nigdy wcześniej jej nie używałam. Jak widzicie, moje górne rzęsy są przedłużone, więc malujemy tylko i wyłącznie te dolne. Usta, tutaj nie muszę Wam za dużo opowiadać. Do ust przeważnie używam mojej ukochanej konturówki od Charlotte Tilbury w odcieniu Iconic Nude i tak właśnie zrobimy też tym razem. Uzupełniam nie tylko kształt i kontur, ale również wypełniam nią usta, dzięki czemu ten efekt jest taki naturalny i długotrwały. Na samym końcu, teraz będzie mój ulubiony krok, czyli rozświetlanie twarzy. Przeważnie zaczynam od zwilżenia pędzelka do rozświetlacza mgiełką i tą samą mgiełkę nakładam na twarz, dzięki czemu jak teraz będziemy nakładać rozświetlacz, zobaczycie, że on utworzy bardzo taki intensywny efekt takiej, powiedziałabym, tafli. Ja lubię tego typu rozświetlenie, w szczególności latem, ponieważ ta cera wygląda bardzo, bardzo świeżo i jest to ostatni krok, który jest taką, wiecie, wisienką na torcie w tym makijażu. I jak widzicie, Przeszliśmy już do samego końca, makijaż jest gotowy. Gdybym teraz do Was nie gadała, naprawdę z zegarkiem w ręku, zrobiłabym go w dziesięć minut. Jestem przekonana, że Wam ten makijaż zająłby tyle samo. Koniecznie dajcie mi znać, jak podoba Wam się efekt. Mam nadzieję, że dzisiaj poleciłam Wam produkty, które również sprawdzają się nie tylko u mnie, ale może sprawdzą się również i u Was. Będę czekała na komentarze. Wielkie dzięki za oglądanie i słyszymy się i widzimy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!